Dzień dobry, dzień dobry. Widzicie mnie? Pewnie nie. Jest godzina szósta piętnaście. Jedziemy sobie. Jedziemy sobie na załadunek, który mamy mieć rzekomo o siódmej. Mamy jeszcze dwadzieścia dwa kilometry. Załadujemy się, proszę Państwa, i co? No i jedziemy na następny załadunek. I z tym już będziemy powoli jechać w stronę domu. Eee, trzeba się będzie gdzieś zatrzymać na jakieś śniadanko. Wczoraj dzień skończyłem o północy. Wykąpałem się. No i sobie na spokojnie jedziemy. Mamy kawkę. Torebka mi pękła. Pełno fusów mam. Odzwyczaiłem się od takiej kasy, od takiej kawy fusiatej. No i jedziemy. Jedziemy. Mrzawka jest za oknem. Mamy jeszcze cztery kilometry do skrętu. Radio nie chce grać. Żadnej fali nie idzie złapać porządnej. Ciężarówki mnie wyprzedzają, ale nie ma sensu się spieszyć, bo zaraz będę zjeżdżał z autostrady. A jeszcze dwa kilometry i zjazd. No. Odezwę się po załadunku, albo jak dojadę na miejsce. A tu jakiś zameczek po prawej u góry. Nie wiem, czy widzicie. Jeszcze dziesięć kilometrów i, i po załadunku się zatrzymam na śniadanko, na dobrą kawusię, na toalety i tak dalej, bo lepiej było pół godziny pospać dłużej. A tutaj się tak jedzie siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt.
Co zrobić, panie? Takie życie. Nie no, jestem super, super, super podekscytowany. Wracamy do domku. Wracamy do domku. Radocha nieziemska. Coś mnie katarek łapie. Chyba wczoraj po tej kąpieli mnie przewiało lekko. Przejdzie zaraz.
Skręć w lewo.
Halo, halo, dzień dobry.
In eight hundred meters, turn left.
Zapakowaliśmy się. Założyliśmy na pakę dwie rolki takiej, takiego materiału wygłuszeniowego. I jedziemy w stronę Polski. Mamy siedemset siedemdziesiąt pięć kilometrów w tej chwili do Opola Tarnowskiego, gdzie będziemy mieli pierwszą zrzutkę, może jeszcze dzisiaj. A drugie jedzie do, do jak to się nazywa, pod Bielsko-Białą.
In two hundred meters, turn left.
I tam jest na dziesiątą.
Skręć w lewo w Zalezdorf.
I do domku! <laughs> Do domku! Już się nie mogę doczekać. Już się nie mogę doczekać do domku.
Turn left.
No, ale ruch. Skądże to tyle aut się wzięło? No. Dobra. Kochani, drodzy, będziemy się odzywać po drodze, bo mamy dziewięć godzin drogi.
Trzymaj się Zalezdorf.
Jakby się udało jedno dzisiaj zrzucić, to by było super. Jak nie, no to nie. Zobaczymy, jak to będzie. Jestem ciekaw, ile kilometrów jest do granicy, a ile od granicy. A, to zaraz zobaczymy.
No, taka mrzawka dzisiaj, taka pogoda niespecjalna, bym powiedział. Wolę słoneczko, wiosnę, lato. No ale... Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Śniadanko zeżarłem, tutaj mi jeszcze kawkę zrobili. Także superancko. Wypiłem sobie kawkę. No i teraz na spokojnie już jedziemy w stronę domu. No, szesnastego stycznia wyjechałem. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego luty, ponad miesiąc. czterdzieści dni, tak? Z jutrzejszym dniem licząc. Jest troszeczkę. Następna trasa też będzie długa, bo odpocznę sobie z dwa tygodnie w domu, może półtora. I dopiero wrócę na święta, także będzie też ponad miesiąc. No ale potem będą święta, żony urodziny. Także w następną trasę wyjadę dopiero po siedemnastej. O siedemnastego kwietnia żona ma urodziny. Także sobie dłużej odpocznę w domu. O, zaraz się wbijamy na autostradę za pięć kilometrów. I już autostradą pod sam dom. No. No to bezpiecznej drogi do później. Halo, halo! Mały update sytuacyjny. Mamy jeszcze dwadzieścia pięć kilometrów do stacji benzynowej i mamy jeszcze pięćset osiemdziesiąt sześć kilometrów do domku, do pierwszego rozładunku. Ale, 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 ale się zatrzymaliśmy, wypiliśmy kawkę, pogadaliśmy chwilę z żonką. No. Także tak z czterdzieści minut stałem, dobra. Nie, może czterdzieści nie, z pół godzinki na pewno. Mm, jest trzynasta godzina. Przestało mżyć. Wcinam orzeszki.
I se jadę. Jedziemy A dziewięć teraz. Ile tu wykopków? Kochani, nic ino wysiąść i ziemniaki zbierać. Co chwilę, dosłownie co chwilę. Jakieś roboty drogowe. A tutaj mamy dużo górek. Takich. Takich dość, że ciężarówki na pierwszym, na drugim biegu chyba jadą, bo powolutku bardzo. No, zaraz będziemy tankować. Za dwadzieścia minut. O, znowu podjazd będzie większy. A my prawie na pusto jedziemy, ten dwieście pięćdziesiąt kilo wiozę, to nie czuć tego w tym aucie. Zobaczymy, czy się szef sprawdzi go. Ponoć będę miał Twin Caba teraz na następną trasę. To by było wygodne, bo tą nogę muszę cały czas ćwiczyć. Yy, mam takie ćwiczenia z gumą na rozciąganie ścięgien wszystkich. Ale muszę leżeć na plecach, nogę w dziewięćdziesiąt stopni i wtedy ćwiczyć stopę. Z tą gumą rozciągać ją. A w tym kurniku co mam? Najmniejszych szans nie ma. Nawet tu na dole nie da się. No i w sumie zgina się gorzej ta noga niż przed wyjazdem. Także muszę się wziąć za ćwiczenia teraz. Próbuję ją tak rozciągać na stojąco. W takim większym rozkroku noga zdrowa do przodu, ta chora do tyłu. I próbuję ją tak rozciągać, ale to nie to samo. Zobaczymy. Bo nie chciałbym na starość mieć problemów z tą nogą. No. Dobra, odezwę się, jak będę tankował. Zatankowane. Jedziemy. O, jaka karamba. Dziwna ta pompa była. Zatrzymywała się wręcz. Gdzieś pasek klinowy jakby trzeszczał. A, tędy może wyjedziemy.
No, pięćset sześćdziesiąt trzy kilometry. Jakby to powiedzieć, damy radę. Hmm, tędy chyba tą ciężarówką wyjeżdżał, no. No. Do zobaczenia z drogi.
Powieści, od których nie
Patrzcie na to, patrzcie na to.
znakiem jakości.
Mam kilometr do polskiej granicy.
In one kilometer, continue straight.
I pierwsze co zrobię, to kupię za hot doga, normalnego, zwykłego, normalnego naszego hot doga polskiego.
Gosia, czy wiesz, że od
A mi się chce hot doga.
Ja mam sprawdzony suplement diety Debitum Forte od polskiej firmy Oleofarm, która produkuje go już od Debitum Forte
O. Zezremy se hot doga, kupimy winietkę.
przez co dobrze się przyswaja. Dzięki, to lecę do apteki. Debitum Forte.
In four hundred meters, continue straight.
No i czterysta metrów, trzysta,
Kilogram za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy kilogramy na osobę.
dwieście pięćdziesiąt,
Naprawdę niskie ceny w Kauflandzie.
sto pięćdziesiąt, sto
Continue straight.
pięćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia, jesteśmy w Polsce! <laughs> Super! To jak tu zrobili sto dziesięć, a tu osiemdziesiąt? Jak to oni to robią? Znak obok znaku. No i co, sześćdziesiąt? Eee, panie, no jak tak można, że sześćdziesiąt zara? No po cholerę robiliście te znaki takie, no. Jeszcze czterdzieści. Mm. Się można wszystkiego spodziewać, że jeszcze będzie kamera jakaś. <laughs> Fotoradar. No, Polska wita. Dobra, szukamy stacji Orlen.
Szukamy stacji Orlena. Bo w Orlenie albo zapiekanka, albo hot dog. Może zapiekankę sobie wrąbię. W Orlenie jest świetna zapiekanka, każdemu polecam. To jest taka zapiekaneczka z pomidorkami, z mozzarellą. No rewelacyjna jest. No i radio R N F F M gra, proszę Państwa. Jakieś siedemdziesiąt pięć kilometrów przed granicą się Zetka pojawiła. Potem na chwilę jedynka. No i jakieś czterdzieści kilometrów, trzydzieści pięć R N F F M. Nie reklamuję, ale najczęściej słucham. Jakoś tak. Z przyzwyczajenia. Kiedyś Zetki bardzo lubiłem, ale nie wiem, teraz R N F F M. No, Polskunio kochana. Stęskniłem się za tobą. Ja się trochę wy-, wywłóczyłem po świecie i powiem wam, że teraz, po takim długim czasie niebycia w Polsce, yy, wcześniej jak mieszkałem w Anglii, czy jak na Filipinach mieszkałem, czy, czy gdziekolwiek indziej, to teraz nawet taki krótki wyjazd z Polski i powrót, tygodniowy czy dwutygodniowy, to się cieszę jak dzieciak, że wracam do domu. Starzeję się. No. Tadam! Dobra. Odezwę się, jak będę pałaszował zapiekane. Jeszcze K F C mi chodzi po głowie, ale to już z żonką sobie skoczę. dziewięć złotych? Kurcza. Za dwa euro w Niemczech to, to, to kawy się nie kupi. Orlen jest. Jest Orlenik. Będzie Orlenik zaraz. Super. No, to za chwilę. Pa! Halo, halo. <laughs> Miała być zapiekaneczka, była goloneczka. Pojadłem, godzinkę spędziłem tutaj, zostało dwieście dwadzieścia trzy kilometry. Winietka kupiona. I można jechać, się zrzucić i potem do Bielska jeszcze trzeba jechać, żeby na rano być. I do domku. No. Kawunia polska.
Powiem wam, kurcza, golonka dwadzieścia złotych z ziemniaczkami, z kapustą zasmażaną. Za dwadzieścia złotych nie poję w Niemczech, nie. Absolutnie nie. Absolutnie nie. To bułka ze sznyclem. Tylko. A tutaj goloneczka. No kurcza. Polska to fajny kraj. Do później. Jedziemy. Halo, halo. Dobry wieczór. Dla mnie się jeszcze dzień nie skończył. Jest, proszę Państwa, zero dziewięć. Mamy sto czterdzieści sześć kilometrów jeszcze do przejechania. I rano o siódmej się zrzucamy i do domku. Byłem tutaj na dziesiątą. Się okazało, że gość miał przyjechać dopiero na za piętnaście jedenastą. Także zanim podjechał, zanim żeśmy podjechali tam, gdzie się rozpakować, zanim się rozpakowało, no i zeszło. Teraz sobie kawkę zakupiłem na Orlenie. No i dwie godzinki drogi jeszcze. No ale ogarniemy to jakoś. Drzemłem się dwie godzinki. No. Jedziemy. Z każdym kilometrem bliżej domu. No a teraz ruchu nie ma, także się fajnie jedzie, nie ma niedzielnych kierowców jeszcze. Także się spoko jedzie. No zaraz na czwórkę wyskoczymy. Do A czwórki mamy dwanaście kilometrów. No, odezwę się gdzieś po drodze jeszcze. Pewnie mnie nie widać, trudno. Dojechaliśmy na miejsce, mamy dosłownie trzy kilometry stąd do rozładunku. Tu jest stacja benzynowa, jest kibelek, więc pojedziemy resztę rano. Eee, jest godzina, proszę ja was, druga, druga sześć. Także idę ząbki i spanko. Dobranoc i do jutra.